W dzisiejszym odcinku pokażemy stylizację ze złotą folią oraz folią w kolorze syrenki. To klasyki, które warto mieć pod ręką. Zdobienia powstają w ekspresowym tempie, a dobrze zabezpieczone przetrwają w nienaruszonym stanie do kolejnej wizyty klientki. Jest godzina siedemnasta, czwartek, oto my! Nazywam się Magda, to jest kanał dedykowany stylizacji paznokci. Tutaj z nami Katarzyna, nasz young z centrali.
Cześć.
Zabieramy się za temat złotych folii, mamy trzy zdobienia.
Zaczynamy.
Zaczynamy. A świstak siedzi i zawija w złotą folię. Kochani, złota folia to jest produkt, który jest w naszym sklepie już od przeszło pięciu lat. W dwa tysiące piętnastym to on naprawdę wiódł prym na paznokciach. Każda pani chciała sobie zrobić złote paznokcie ze złotą folią na paint gelu. Zresztą dzisiaj przypomnimy o tej technice. Dzisiaj, w dwa tysiące dwudziestym, niby mniej popularna w salonach, ale jak się przejrzy inspirację na Instagramie albo na Pinterestie, to cały czas te złote paznokcie, złota folia cały czas tam jest. To oznacza, że są klientki, które chciałyby to nosić. Możemy ją przykleić na żel do zdobień, na przykład Paint Gel na jego dyspersji. Możemy przykleić ją na dyspersji lakierów hybrydowych lub na specjalny klej dedykowany do złotej folii. To jest coś, co wystarczy Wam na długo. Zdecydowanie. Można z niej korzystać regularnie, a i tak bardzo duże prawdopodobieństwo, że jakiś mały kawałeczek zostawimy dla przyszłego pokolenia. Nie przedłużając, zaczynamy. Pierwsza stylizacja. Wszystkie paznokcie pokryjemy mister White'em. Dwa gładkie pokryjemy topem Pro White. Następnie na mały paznokieć nałożymy Foil Glue i odbijemy folię. Na serdecznym odbijemy folię na dyspersji koloru mister White. Na środkowym namalujemy zdobienie paint gelem i odbijemy folię. Wszystkie trzy paznokcie zabezpieczymy wet lookiem. Druga stylizacja. Na wszystkie paznokcie nałożymy Martini Bikini. Następnie pokryjemy paznokcie wet lookiem i na nieutwardzony top ułożymy pociętą folię. Wszystko zabezpieczymy topem. Wymalujemy zdobienie za pomocą Arte Brillante White i posypiemy je przeźroczystym akrylem Fashion Clear. Nakładamy pierwszą warstwę mister White'a. Malujemy wszystkie cztery paznokcie na raz i dopiero wkładamy do lampy. Nie staramy się dosuwać koloru pod same skórki, zrobimy to przy drugiej warstwie. Utwardzamy przez trzydzieści sekund. Po rozłożeniu drugiej warstwy łapiemy za pędzelek zero zero sześć i nabierając odrobinę produktu na czubek włosia, ostrożnie dosuwamy hybrydę w okolice skórek, uważając, aby ich nie dotknąć. Pomijamy paznokieć serdeczny. Niebawem wyjaśnimy dlaczego. Utwardzamy każdy paznokieć z osobna przez trzydzieści sekund. Kładziemy top nabłyszczający na palec wskazujący i kciuka. Pozostałe omijamy, ponieważ będziemy je zdobić. W przypadku białych paznokci idealnym topem jest Pro White, który zawiera faktory U V i optycznie podbija biel, czyniąc ją nieskazitelnie czystą. Zaczynamy od małego palca. Będziemy na nim odbijać folię przy pomocy Foil Glue. Pokrywamy cały paznokieć i czekamy, aż wyschnie, około pięć minut.
Czyli około pięć minut, ale to zależy od grubości warstwy, którą położyliśmy oraz od temperatury w pomieszczeniu. Żeby nie marnować czasu, przechodzimy do serdecznego, na którym odbijemy folię na dyspersji koloru. Tak jak wcześniej zauważyliście, nie nałożyliśmy na niego drugiej warstwy koloru. Zrobimy to teraz. Jeśli folia ma się dobrze odbić na dyspersji, nie może być przepalona, czyli utwardzana dłużej niż wymaga tego kolor. Również nie powinna wystygnąć, wtedy też się gorzej odbije. Gdybyśmy utwardzili najpierw serdeczny, parę minut temu, potem środkowy, potem wskazujący, właśnie tak mogłoby się wydarzyć. Dlatego ten kolor, na którego dyspersji będziemy odbijać folię, malujemy tuż przed jej odbiciem. Drugą warstwę koloru utwardzamy przez trzydzieści sekund, następnie czekamy około pięć sekund i odbijamy folię jej wewnętrzną stroną, czyli tą srebrną. Odcinamy kawałek folii, zawijamy wokół palca. Pilnujemy, żeby nie dotykać wewnętrznej strony folii, żeby jej nie zatłuścić, bo wtedy nie będzie transferować. I dociskając folię do płytki paznokcia, odbijamy. Chcemy uzyskać nieregularne odbicie, więc dociskamy tam, gdzie chcemy, żeby się znalazła. To jest naprawdę najprostsze zdobienie świata. Wasze trzyletnie dziecko, albo nie, lepiej, wasz mąż poradziłby sobie z tym zadaniem. Nakładamy top nabłyszczający. My wybraliśmy Wet Looka, który jest nieco bardziej gęsty niż Tip Top, przez co lepiej zabezpieczy folię. A jeśli już mówimy o zabezpieczeniach, pamiętamy o tym, aby zabezpieczyć wolny brzeg, żeby folia się nam nie odrywała ani nie zadzierała w tamtym obszarze. Utwardzamy Pro White'a przez trzydzieści sekund i zanim ściągniemy dyspersję, czekamy około minuty, aż wystygnie. To zdobienie było na tyle szybkie, że uwinęliśmy się poniżej pięciu minut z jego wykonaniem. Możemy sobie teraz przejść do małego palca i zacząć odbijać folię na kleju, który wysechł, ale pamiętajcie, on nie może wyschnąć całkowicie. Jeżeli przekroczylibyśmy te pięć minut, to wtedy klej zasycha na amen i już nie ma od czego odbić. Więc trzeba pilnować tego momentu, żeby nie przekroczyć pięciu minut, zawsze mieć zegarek pod ręką albo stoper, szczególnie na początku, kiedy się zapoznajemy z produktami, żeby dokładnie wiedzieć, jak nimi pracować. Odcinamy kawałek folii, zawijamy o mały palec, porządnie dociskamy do całej powierzchni, pamiętając nie tylko o centralnej części paznokcia, ale również o zakamarkach i ściągamy folię, która elegancko w całości pozostała na paznokciu. Czyli podsumowując, chcąc odbić całą powierzchnię paznokcia złotą folią, ruch musi być mniej szarpany, bardziej wyważony i delikatny. Czy można odbić cały paznokieć na dyspersji, a nie na kleju? Można, no na pewno można próbować. Z naszego doświadczenia jest to dużo trudniejsze, dlatego że klej, jak to klej, łapie mocniej niż dyspersja i dlatego ułatwia nam to zadanie, aby odcisnąć całkowicie i uzyskać efekt tafli. Całość pokrywamy wet lookiem, czyli ponownie topem nawierzchniowym, który jest średnio gęsty i sama jego konsystencja już zabezpiecza folię. Oczywiście o czym pamiętamy? O wolnym brzegu, aby folia nie haczyła i nie zdzierała się spod paznokcia. Utwardzamy przez trzydzieści sekund i po utwardzeniu czekamy około minutę, zanim przetrzemy dyspersję. Na środkowym paznokciu wyczarujemy złoty listek. Najpierw ściągamy dyspersję pozostawioną przez biały kolor przy pomocy fioletowego cleanera lub wipe-offa. Listek malujemy żelem Paint i pędzelkiem zero zero siedem. Paintem pracuje się podobnie jak Arte Brillante. Zaczynamy od gałązki. Najpierw dół, który będzie nieco grubszy, potem góra, która ma być coraz bardziej cienka. Następnie umiejscawiamy kropeczki po prawej i po lewej stronie, pamiętając, aby nie były na tej samej długości, ponieważ natura nigdy nie jest symetryczna, chyba że w Photoshopie. Kropeczki rozciągamy w gałązki, zarówno po prawej, jak i po lewej stronie, a gałązki rozciągamy w listki. Pamiętajcie, oszczędnie z ilością żelu. Jeśli produktu będzie za dużo, folia się nie odbije. A czy można wymalować ten listek foil glue? Można, ale bardzo prawdopodobne, że się rozpłynie, dlatego że nie ma takiego napięcia powierzchniowego jak żel. Dlatego jeżeli chcemy stworzyć zdobienie i pokryć je złotą folią, to najlepiej jest pracować paint żelem. Zresztą, jak sobie spróbujecie jedno i drugie, sami się o tym przekonacie. Utwardzamy gałązkę. Tutaj czas utwardzania jest bardzo ważny i zależny od kondycji lampy. W naszych indigowych utwardzamy painta przez trzydzieści sekund. Jeśli w waszych lampach po trzydziestu sekundach wzór się nie odbije, spróbujcie utwardzać dłużej, na przykład czterdzieści pięć lub sześćdziesiąt sekund. Wzór jest gotowy. Pora na odbicie folii. Po wyciągnięciu zdobienia z lampy czekamy około pięć sekund i szybkim, mocnym ruchem odrywamy folię. Energicznie, tak jakbyśmy odrywali plastry wosku z nóg. Odbicie folii na wzorze jest nieco trudniejsze niż dwa poprzednie paznokcie i może wymagać od Was trochę ćwiczeń, żeby nabrać wprawy. No i teraz złota rada. Lepiej nie ćwiczyć na spontanie na dłoniach klientki, szczególnie jak jej się spieszy, bo to może nie wyjść. Od tego są wzorniki i czas po stylizacji. Nakładamy top. Tutaj używamy Pro White'a, ponieważ spora część paznokcia jest biała i zależy nam na wizualnym podbiciu tej czystości. A jeśli chodzi o konsystencję Pro White'a, to również elegancko zabezpieczy zdobienie z folią, ponieważ należy do kategorii średnio gęstych nabłyszczaczy. I voilà! Pierwsze zdobienie gotowe. Przechodzimy do drugiego zdobienia. Paznokcie pokryliśmy Martini Bikini. Pierwszą warstwę pomalowaliśmy na raz, utwardziliśmy przez trzydzieści sekund. Drugą warstwę nakładaliśmy palec po palcu, podjeżdżając kolorem pod skórki przy użyciu pędzelka zero zero sześć, utwardzając przez trzydzieści sekund. Czas przygotować folię w kolorze syrenki. Tniemy ją na malutkie kawałki. Ma być nieregularnie. Kwadraty, trójkąty, prostokąty. Tutaj może ponieść nas fantazja. Im bardziej nieregularne będą kawałki, tym ciekawszy efekt uzyskamy.
I pewnie będzie Was korcić, żeby tą cieniutką, delikatną folię pociąć sobie nożyczkami do skórek. Mm-mm, nie wolno. Nożyczki do skórek służą tylko do skórek, nie tniemy nimi nawet powietrza. Natomiast można użyć sobie nożyczek do form.
Pora ułożyć folię na paznokciach, a robi się to na mokrym topie. Nakładamy cieniutką warstwę wet looka na całą powierzchnię paznokcia. Top musi posiadać dyspersję, ponieważ folię zamkniemy w dwóch warstwach topa, które muszą się ze sobą połączyć. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. Łapiemy kawałki folii na czubek pędzelka zero zero sześć i przenosimy na paznokieć. Kawałki układamy jak najciaśniej, w niektórych miejscach mogą się nawet dotykać. Dopiero gdy ułożymy mozaikę na całym paznokciu, przymrażamy zdobienie i przechodzimy do kolejnego palca. Zobaczcie, jak pięknie błyszczy się syrenkowa folia. Opalizuje na różne kolory w zależności od tego, z której strony pada światło. Tak wygląda folia A tak mozaika z folii. Jest moc. Folia jest bardzo miękka i wygodnie się układa po całej krzywiźnie paznokcia. Jest łatwiejsza do pracy od muszli.
Jeśli widzieliście nasze zdobienie z muszlami, to wiecie, co mam na myśli, a jeśli nie, to zapraszam, warto obejrzeć.
Żeby ułatwić pobieranie folii ze szkiełka, namaczamy pędzelek w topie, który położyliśmy na paznokciach. Wtedy włosie będzie jeszcze lepiej zbierać. Po ułożeniu i utwardzeniu mozaiki na piątym palcu pora pokryć wszystkie pięć paznokci jeszcze jedną warstwą topa. Do tego celu również użyjemy wet looka. Pilnujemy, aby zabezpieczyć wolny brzeg i przykryć folię w taki sposób, aby nie wystawała. Utwardzamy osobno cztery palce, osobno kciuka. Czekamy, aż top ostygnie i dokładnie usuwamy dyspersję, wymieniając wacik co drugi paznokieć. Na koniec polerujemy paznokcie suchym wacikiem, aby mieć pewność, że dyspersja jest całkowicie usunięta. Po utwardzeniu topu i przetarciu warstwy dyspersyjnej malujemy linię wzdłuż ułożonej mozaiki białym arte i pędzelkiem zero zero siedem. Następnie od linii prowadzimy krótsze, nieregularne kreski, które staramy się umiejscowić pomiędzy pociętą folią. Przed utwardzeniem posypujemy zdobienie przeźroczystym akrylem, aby stworzyć satynową koronkę czy też efekt szronu. Utwardzamy przez sześćdziesiąt sekund. Powtarzamy tę czynność na wszystkich paznokciach, pamiętając o tym, aby całość stworzyła spójne zdobienie. I voilà! Gotowe!
I to już koniec naszego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, które zdobienie przypadło Wam najbardziej do gustu. Jeśli jeszcze nas nie subskrybujecie, koniecznie zacznijcie i pamiętajcie, że jesteśmy w każdy czwartek o godzinie siedemnastej. Dzięki za uwagę. Cześć!